Witam Was serdecznie. Chciałem Wam przedstawić mojego pacjenta, który jest chory na bezdech senny i chrapie. I to jest jego główny problem. Właśnie skończyłem u Pana wykonywać plastykę podniebienia, języczka i bocznej ściany gardła. Mimo że Pan miał już kiedyś zabieg, de facto wszystkie dzisiejsze zabiegi to jest Pana reoperacja. Ale chcę Wam w dwóch słowach wyjaśnić, jak badamy bezdech senny i co wyniki oznaczają. Głównym wynikiem jest tak zwany AHI, czyli współczynnik bezdechów i pogłębionych zaburzeń oddechowych i bezdechów. Bezdech musi trwać powyżej 10 sekund, wtedy jest zaliczony jako bezdech. I jeżeli pacjent ten konkretnie ma AHI 3, to znaczy, że ma 3 epizody na godzinę zatrzymania oddechu powyżej 10 sekund. Czy bezdech AHI 3 jest chorobą? Na szczęście jeszcze nie, bo u dorosłych normą jest 5, czyli mamy prawo mieć maksimum 5 bezdechów powyżej 10 sekund na godzinę i to jeszcze się mieści w normie, ale tylko u dorosłych. Natomiast u dzieci, słuchajcie, co ciekawe, norma jest 0, czyli już jeden bezdech powyżej 10 sekund na godzinę jest już u dzieci chorobą i określony jako obturacyjny bezdech senny. Czyli pacjent ma bezdechy, ale jeszcze mieści się w normie, ale chrapie, dlatego się operuje, ale też robi profilaktykę, ponieważ ta choroba, która się nazywa zaburzenie oddychania w czasie snu, ona nigdy nie stoi w miejscu, tylko zawsze postępuje. Więc gardło mamy zrobione i będziemy mu reoperować przegrodę nosową, bo też panu się skrzywiła.